Wystawa prac plastycznych upamiętniających twórczość Jerzego Swoińskiego została otwarta w Galerii Sztuki Współczesnej w Łomży. Na wystawie zostały zaprezentowane prace udostępnione przez instytucje oraz przyjaciół artysty, powiedziała Karolina Skłodowska, kierownik galerii.
Otwarcie wystawy prezentującej twórczość Jerzego Swoińskiego odbywa się w szczególnym momencie. Mija właśnie 15 lat od śmierci artysty. Przyjechał do Łomży w 1969 roku, tuż po ukończeniu studiów na Uniwersytecie Mikołaja Kopernika. Zrobił dyplom z grafiki artystycznej na Wydziale Sztuk Pięknych. W Łomży początkowo zajął się nauczaniem plastyki. Wkrótce, w 1974 roku, zakładał i rozbudowywał Biuro Wystaw Artystycznych, którego następczynią jest nasza Galeria Sztuki Współczesnej. Zatem ona też ma w tym roku swoją rocznicę. Później zajął się właściwie własną twórczością, zrezygnował z pracy etatowej. Miał chyba zbyt wiele pomysłów i nie udawało mu się wszystkiego pogodzić. A zajmował się wieloma dziedzinami sztuki, od grafiki, malarstwa, rysunku poprzez dekoracje okolicznościowe, które tworzył wspólnie z kolegą, artystą plastykiem Antonim Mieczkowskim, po projekty wydawnicze, z grafiki wydawniczej, po projekty ekslibrisów, plakatów, znaków firmowych. Ciągle było mu mało, po prostu miał tyle pomysłów, że nawet zapisywał je na niewielkich karteluszkach, na skrawkach papieru, rysował, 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 ale także malował, ponieważ chętnie jeździł na plenery i zupełnie inne dzieła powstawały na plenerach. Tam pozwalał sobie na dużą swobodę kolorystyczną, na pokazywanie momentu, nastroju, klimatu. W pracowni malował inaczej. Tam skupiał się na kompozycji bardziej syntetycznej, wydobywał coś najważniejszego, coś, co było istotne, ale zawsze z jakimś kontekstem narracyjnym, bo Jerzy Swoiński był wnikliwym obserwatorem życia, obserwatorem ludzi, sytuacji, spraw i potrafił przenieść je na swoje prace, ale w taki sposób, że zawsze i nam udawało się to wszystko odczytać, może nie zupełnie zgodnie z zamysłem autora, bo był niezwykle błyskotliwy, dowcipny i czasami przerastały jego pomysły naszą wyobraźnię, ale zawsze było coś, co przyciągało do jego prac. Miał niesamowitą rękę do kreski. Kreska, można by powiedzieć, była jego znakiem rozpoznawczym i tak jak wspomniałam, rysował wszędzie. Zresztą z wykształcenia był grafikiem i to zawsze towarzyszyło mu przez całe życie. Ale kolor też nie był mu obcy, mamy przykłady na wystawie. Ta wystawa nie odbyłaby się, gdyby nie życzliwość wielu osób.
W pamięci ich został Jerzy Swoiński jako twórca o bardzo barwnej osobowości, twórca, który wszystkich zaskakiwał, który potrafił pokazać coś, czego inni nie zrobili, choć pozornie wydawało się, że maluje pejzaże, portrety, jakieś scenki rodzajowe, scenki satyryczne, czy tworzy ilustracje albo projektuje plakaty, ale zawsze w nich było coś indywidualnego, coś, co tylko przypisać można jemu. Inspirowała go natura, inspirował go człowiek, ale też pozwalał sobie na większą kondensację treści i wtedy już musielibyśmy się dłużej zastanawiać, jakie zamysły towarzyszyły jego pracy. Artysta o wielu twarzach, artysta, którego zapewne nie poznamy także i na tej wystawie, ale cieszę się, że udało się ją zorganizować i właściwie był taki moment, kiedy wydawało mi się, że ta wystawa nas przerośnie, że nie zdobędziemy tych wszystkich eksponatów, a potem one jakby same zaczęły do nas spływać. Być może Jurkowi zależało na tej wystawie.
W wernisażu wystawy uczestniczyło liczne grono przyjaciół Jerzego Swoińskiego. Spotkanie było także okazją do podzielenia się wspomnieniami.
Kiedy go ostatni raz odwiedziłem w naszym hospicjum łomżyckim, bo było doskonałe słońce. Można powiedzieć, że tak pięknie rysowało nam Dolinę Narwi. A dlaczego o tym wspominam? Ponieważ ja parkuję samochód, zachodzę do hospicjum, widzę okno otwarte, widzę postać Jurka, siedzącego tak z daleka. Myślę sobie, naprawdę sympatyczna historia po prostu, a wiadomo, hospicjum to nie jest miła rzecz. Zachodzę do Tereski Steckiewicz, a z panią Teresą po prostu znamy się też rodzinnie jeszcze od przedwojny, z moimi dziadkami, rodzicami i pytam się, pani Teresko, jak tam Jurek, jak nasz przyjaciel? Ona mówi, słuchaj, on pojutrze umrze. Mówię, pani Tereso, jak to jest możliwe, żeby po prostu tak można było powiedzieć wprost? Ona mówi, słuchaj, codziennie ludzie odchodzą. Ja po prostu widzę, jak on oddycha, jak się zachowuje, jakie ma ruchy. Słuchajcie, ciężko było tam wejść i z tym Jurkiem po prostu sobie tak elegancko porozmawiać. Jak się to zdarzyło? Wchodzę, a on w takiej pozycji półsiedzącej, okno otwarte, Dolina Narwi, słońce naprawdę kładzie pięknie się po dolinie. Ja podchodzę, oczywiście rozmawiamy o tym, o jakiejś kompozycji, o tym, jak się czuje, wszystko w porządku. Miałem zajść do niego za kilka dni. Myślę sobie, no nie, muszę iść na drugi dzień. Poszedłem na drugi dzień, słuchajcie, ta sama sytuacja. Ołóweczek, rysownik, pyk. Próbuję coś narysować. Piękną rzecz znowu rysował. Bardzo ładnie wyglądała ta grafika doliny.
Musiałem po prostu wytrzymać to ciśnienie. Pożegnałem się z nim tak, jakbyśmy się mieli jutro po prostu spotkać. No i tak jak Teresa to wszystko przewidziała, tak się to skończyło. Nie jeden aktor chciałby umrzeć na scenie. Takie są właśnie takie artystyczne po prostu dywagacje dobrego aktora. Mówi, ja bym chciał umrzeć podczas premiery, podczas mojego najważniejszego występu. Słuchajcie, ten Jurek, nasz przyjaciel, bo widzę, że tu są przyjaciele Jurka Swoińskiego. Wiecie co, on zmarł po prostu tak jak ten artysta na scenie. On trzymał ten ołówek, rysował dolinę, którą kochał, po prostu i za chwilę go nie było. Nie było ani momentu, który byłby jakiś negatywny w jego postaci, w jego jakichś słowach. Po prostu naprawdę było to tak w jakimś sensie urocze. Dla mnie może mniej, bo ja akurat tam byłem. Ale muszę wam powiedzieć, że tak tego człowieka chciałem właśnie zapamiętać i tak mi się udało, Jurka, mogę tak powiedzieć, mojego przyjaciela zapamiętać. I powiem wam, że jak wtedy odchodziłem ostatni raz, to okno było otwarte, ta nasza dolina i ta nasza tutaj, nazwijmy to społeczność łomżyńska, my wszyscy mamy po prostu troszeczkę jakby tak po prostu w sobie to ukochanie ziemi łomżyńskiej. I Jurek, który przybył z nad Wisły, z pięknego średniowiecznego miasta gotyckiego do Łomży, ukochał to Łomży tak samo jak my. Było to urocze w tym właśnie ostatnim spotkaniu z nim, że on po prostu potrafił do końca wytrzymać, myślę, że jak każdy artysta, nie jest zbyt łatwy swój los, bo wiadomo, zmaganie się z materią sztuki, no, z własną osobowością, a do końca po prostu to wyglądało naprawdę, jak można to tak określić, najprościej pięknie.
Spotykaliśmy się bardzo często, odwiedzał mnie <clears throat> bardzo często, przychodząc na tak zwane pogaduchy. I co chciałem powiedzieć? Otrzymywałem od niego regularnie kartkę na święta, na wszystkie święta. Były to takie miłe akcenty, ponieważ te kartki były takie troszeczkę humorystyczne. I jak pokazywałem je w domu, to też były przez moją rodzinę tak sympatycznie odbierane jako takie świąteczno-humorystyczne karteczki. Jurka znałem bardzo długo i będę go zawsze mile wspominał.
Prezentowane na wystawie prace udostępnili Janina i Wojciech Białeccy, Dorota i Andrzej Bobrow, Barbara Chojnowska, Andrzej Cholewicki, Artur Filipkowski, Grupa Medialna Narew, Grzegorz Gwizdoń, Mariusz Gulanowski, Jacek Malanowski, Katarzyna Sowińska, Gabriela Szczęsna, MDK DŚT, Muzeum Rolnictwa w Ciechanowcu, portal 4lomza.pl oraz Muzeum Północno-Mazowieckie w Łomży.